Witajcie, z tej strony blackduck i dzisiaj lecimy z Unturned. Chcę wam przedstawić, jak pewnie widzicie po tytule, kilka powodów, dla których warto zagrać według mnie w Unturned. No i zacznijmy tutaj od pierwszego. Przede wszystkim jest to gra darmowa. Nie musicie nic płacić, żeby w nią spróbować. E, tak naprawdę wystarczy obejrzeć kilka gameplay, żeby zobaczyć mniej więcej, na czym to polega, ale też nie tylko, bo trybów jest tutaj naprawdę dużo i naprawdę co tryb to potrafi być inne, no tak naprawdę co tryb to jest inny styl gry, inna rozgrywka, co mapa potrafi być inna rozgrywka. Tak więc o to się nie musicie martwić. I gra jest w pełni darmowa, nie jest ona też jakoś duża. Eee, zajmuje ona całkiem mało miejsca, więc to też jest według mnie spory plus, o którym nie można według mnie zapomnieć. Eee, no, tak więc, o, no i zaraz mnie wybombi jeszcze gościu. Nie wiem, skąd strzela, nie mam żadnego pojęcia, skąd strzela gościu. No, skąd strzela, no, tak więc jest to gra darmowa. I widzicie, teraz sobie gram arenkę, jest to proste. No ale jest tutaj też ciekawe community, tutaj akurat wam nie przedstawię, nie wiem, skąd strzela, że tutaj wywalił. Musiał z drzewa chyba, a widzę, na dachu jest. No jeszcze z boku. No niestety, tak więc e, fajną rzecz jeszcze community w tej grze. Tutaj niestety nie, nie pokażę, ale na spokojnie, na serwerach różnych możecie znaleźć to. Oczywiście na normalnych mapkach najczęściej jest sporo youtuberów, u nich są serwery, e, na których możecie po prostu zobaczyć e, to community, dogadać się, znaleźć jakiś team do grania. E, często przyjmą kogoś. No więc tak, lecimy z kolejną arenką. No więc tak, jak wspominałem, warto naprawdę dać szansę community. Nie jest wcale tak źle. E, można spróbować, jest całkiem przyjemnie, bym nawet powiedział. E, więc warto na jakieś różne serwery społeczności powchodzić. Darmowe <laughs> leczenie, zatykanie. Sorry mordy, może mi się przyda. No. E, tak więc ja naprawdę zachęcam do wejścia e, i popatrzenia sobie. Oczywiście gra jest w pełni darmowa, więc to jest też spory plus do tego. E, możecie jeszcze... Mogę zasejwować? O, no jest. E, możecie jeszcze... No nie, wszystko możecie. Tutaj ta gra jest całkiem prosta. Wiem, że teraz tego na arenkach tego nie widać, tak? Ale na arenkach przeważnie grają osoby, które mają troszkę wyższy poziom. A ja takiego nie posiadam, jak widzicie. Halo. Mapelek.
Więc można naprawdę spotkać ciekawe rzeczy, ciekawe osoby. Tak nie byłoby jakiegoś gripa znaleźć. E, I tak, ta gra jest całkiem prosta, tak naprawdę można się nauczyć jej podstaw w kilka... kilka <laughs> tak naprawdę można się nauczyć w pół godziny wszystkich podstaw, które są w tej grze. I nie jest to jakieś wymagające, więc ja naprawdę nie jest to jakiś problemik. Nie, nie widzę nikogo więcej. Nie wiem. No dobra, tak raczej nie wymaga to jakoś... Yy... O, jest tam w budynku. Ty gościu tam sobie skacze. Nie ma co robić. Zostaw kita. E, gra jest po prostu prosta, jest przyjemna. E, można się chwilę pobawić. Owszem, no jest troszeczkę grindingu, jest trochę rage quitowania pewnie czasami, jak was naprawdę już ktoś wkurzy. Ale nie ma z tym według mnie aż takiego proble- problemu, jak niektórzy mówią. Dobra, jeden leży.
Hello, Michael Jordan.
No, z czego on walił. No, tak więc ta gra nie jest wcale jakaś ciężka, jak widzicie. Tak naprawdę można się bawić, ja w nią nie jestem jakiś bardzo dobry, ale można się fajnie pobawić. E, można popróbować, ja zachęcam. No i co, lecimy już z kolejną arenką. My sobie naszą piękną postać wracamy.
Let me win only three times for
Nasz piękny ludzik. Można sobie gadać w grze, jest to proste.
Let's please.
E, Kolejną fajną rzeczą jest znajomości, które możecie zrobić. Naprawdę, ja tutaj spotkałem wiele fajnych osób.
Hello, hello, I'm Michael Jordan.
Można się dogadać. Nie jest to jakieś ciężkie, żeby się dogadać z kimś. E, szczególnie jak traficie na jakiegoś Polaka. A gra ich tutaj trochę. Więc to nie jest tak, że nie da się trafić. Ja bym powiedział, że wręcz da się i czasami zbyt często trafiasz na Polaków wręcz. No, tyle ammo nam raczej wystarczy, więc nie potrzebujemy. No i gra jest po prostu prosta, przyjemna, szczególnie na tych początkowych mapach, na których przeważnie ludzie zaczynają grę. Takich jak na przykład Peja, na, jak Rosja, czy Washington. To są proste, przyjemne mapy o Timberwolfik, e, które według mnie naprawdę warto jest sobie zwiedzić, się tam chwilę pobawić, chwilę tam pograć. E, naprawdę według mnie te mapy są czysto na plus i no, nie ma żadnego problemu z graniem w nie, tak więc ja zachęcam. Zachęcam bardzo do zagrania, jest całkiem przyjemna gra. No i dalej, kolejny ważny punkt w tej grze tak naprawdę, to są możliwości. Naprawdę, Unturned daje spore możliwości. Są masa różnych e, gier jest robione w, w Unturned właśnie. Takich jak na przykład... A mogę teraz zasejwować?
No, mogę teraz. Widzę, jak on skacze tam gdzieś. Są może tak, są serwery takie jak Rust, jak, e, nie wiem, czy kojarzycie Escape from Tarkov, no to jest a- S, e, Unturned, no nie, to jest, to jest to samo po prostu, tylko w Unturnedzie. E, polega to dokładnie na tym samym, jest wiele podobnych gier, wiele podobnych trybów, które po prostu nie są wcale tak ciężkie, jak się wydają i no, można naprawdę próbować, ja polecam. Jest przyjemnie, można się pobawić trochę. Tak, <laughs> o, weźmy sobie, że on gdzieś tam leci. Chciałem jego cięcie. Jest drop zleciał. Mogę zapisać? Nie, nie mogę zapisać edycji. No szkoda. No nie wiem, gdzie jest ostatni tak naprawdę. To jest o tyle, aby się znaleźć. No ale możliwości są spore. Jak widzicie, to jest jakaś arenka, jakiś Battle Royale. Są e, bardziej polegające, na przykład Rust mod jest robiony, jest robione. Tak naprawdę jest wiele rzeczy robionych. To jest tylko kwestia wyobraźni, tak naprawdę, dokładniej. Możecie znaleźć naprawdę wiele trybów, tak jak właśnie Unturned, jak ten. Znalezienie to nie jest problem, jest serwerów sporo. Niektóre oferują jakieś specjalne mechaniki, jakiś gameplay konkretny. Według mnie warto spróbować. Gra nie jest też duża, jest darmowa, więc czemu nie? Ja polecam bardzo wręcz. A nie wiem, gdzie jest ten ostatni gościu, gdzieś w strefie chyba siedzi. Czego on wali do mnie? Skąd on wali? Gdzieś stamtąd wali. Nie wiem, czy to było wybuchowe i to mi się nie podoba bardzo. My się od niego oddali. No tam jest. No tam cały czas jest i cały czas będzie. Nie wiem, z czego on wali, ale no.
No i to wygraliśmy ładnie na zakończenie. Nie wiem, z czego on walił. A, on miał po prostu explosive magii. A weźmiemy. Może się przydadzą. No, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Co jest za mikrofon, ale nie wiem, dlaczego w Unturnedzie mi trochę gorzej działa, nie wiem, gorzej brzmi. I naprawdę nie wiem, od czego to zależy. Nie mam bladego pojęcia o tym. O.
How it is.
No i mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? No i zapraszam do kolejnego filmu. Zapraszam was do kolejnego filmu. E, oraz na live, które odbywają się. Nawet dzisiaj jeszcze będzie live. Tak więc ja was zapraszam. No i widzimy się.